Cześć, dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować moje akwarium ogólne. Jest to akwarium 90-litrowe, postawione stosunkowo niedawno, więc jeszcze tutaj troszkę glonka jest. W akwarium pływają 4 kiryski, 4 molinezje, 10 neonek i kilkadziesiąt krewetek różnego typu, jak sakury, RC, yellowki, yellowki z pasem. W razie byście chcieli więcej pytań albo jakieś uwagi co do prowadzenia akwarium, piszcie śmiało w komentarzu. Jak dacie łapkę w górę, będę wiedział, że się podoba, żebym nagrywał więcej filmików. No. Dziękuję, pozdrawiam.